Wiesz, jakie to trzeba jaja mieć, żeby się wspiąć na coś takiego? Zobacz, przecież to masz tyle rozterek wewnętrznych, psychicznych, boisz się, ale robisz to i do przodu, wiesz, że jest one way ticket. Mogą ci nawet butle ukraść, już nie mówiąc o całych przygotowaniach, mnóstwo tego, tu cię ząb boli, tu ten, tu coś może zeżre, zeżresz, albo wody się jakiejś złej napijesz i sraki dostaniesz.
No kurwa.
Wyobrażacie sobie, że przez takie głupie zdarzenie by se skręcił kostkę i cały misterny plan w pizdu? A to nie mogli wlecieć tym helikopterem tutaj od razu? No po co oni tyle szli? Bez sensu, to nie mogli stąd se wlecieć, by dużo sił zaoszczędzili.
No powiem szczerze, że jak tu masz lęk wysokości, to nie pchałbym się, nie?
Czemu?
No jak masz lęk wysokości, no czemu? Masz po co trzydzieści metrów w dół?
W sensie ja widzę, że chodzą po tym ludzie, ale jak patrzę na na przykład tę siatkę poprzerywaną, tak średnio bym powiedział, tak średnio bym się pewnie czuł. Nie wygląda to na najbardziej stabilną konstrukcję.
Masz lęk wysokości, jesteś p... Wymęczyło nas, nie?
Wymęczył.
A, weź,
Ci se wchodzą z plecaczkami, Ale było męcząco, nie?
Wymęczył.
Tymczasem ten ziomek. <laughs> No powiem wam panowie, no dzisiaj daliście wycisk.
Świadomie jakby bałem się o, o swoje życie, nie? Że to był moment, w którym po prostu się boisz, co nie?
<laughs> Ruszył się. Kręciłem się w akcję, ledwo oddycham sam, już mi się duszno robi, a będą mi gadać, reaguj. Kręciłem się w historię. Sam zaraz będę butli potrzebował. I przechodzimy do materiału, który w sumie cały czas chciałem obejrzeć. Materiału związanego z Patecem.
Mount Everest.
Mount Everest.
Climbing Mount Everest is the experience of a lifetime.
Patec, nie zabij się na tym Mount Everestie, bo przecież...
No dobrze. O, zgrzyt! Ale zajebiście. Warto było Kasik zaprosić, dlatego jednego ujęcia było warto.
Everest.
Mount Everest.
Climbing Mount Everest is the experience of a lifetime.
Patec, nie zabij się na tym Mount Everestie, bo przecież...
No dobrze by było, no kurwa.
Mnie jego wyprawa stresuje.
Tak?
No.
Hmm.
Mount Everest to już jest podobno jakiś kompletnie dużo, dużo.
Kurde, jakbym wiedział, to bym coś powiedział więcej, że a ja w niego wierzę, Patec, dasz radę. Chociaż nie, to pewnie by nie użyli, bo to na początku potrzeba negatywnych opinii, że, że mu się nie uda.
Mogę liczyć tylko i wyłącznie na swoje umiejętności i to, co wyniosłem do góry.
Prowadzę zawodowo ludzi w góry, zajmując się tylko tym od prawie dziesięciu lat. Nigdy nie mieliśmy takiej osoby, która tak mocno zaangażowałaby się w projekt.
No tak się angażują ludzie, którzy realizują marzenia. W sensie nie wiem, czy są inni ludzie, którzy wchodzą, czy, czy, czy podejmują takie wyzwania, ale no to, to, to jest to zaangażowanie wynikające.
Good.
Welcome to Nepal.
Hello.
Welcome, welcome.
Ah, uh, you see, this is our second uh, cameraman, Yes?
yeah. Yeah.
The first one.
Yeah, yeah the, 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 yes, the first one, the, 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 the one who is go, do, doing the job on top.
Yeah.
Okay, let me help you.
No, it's okay, it's okay, it's okay. You will help me uh, up there.
Up there, okay, for sure.
Right now I have uh, power.
Ale Patec jak się z angielskim wyrobił. Proszę bardzo. Wcześniej się tak nie śmiało tego, a tutaj już <clears throat> całe z jakieś small talki tego ten. Boże, najgorzej, jak nie lubisz small talków i jeszcze masz je prowadzić w obcym języku. No ale kombo, jak w piekle.
Okay, welcome, huh?
Okay, thank you.
Siedzi przed nami chłop, który był osiem razy na Everestie.
Dziewięć, chyba dziewięć. dziewięć, dziewięć. I wiesz, K dwa i tak dalej. To są przech... nie? To są ku... Nie widać po nich, ale ich ku... mają długości przynajmniej dwadzieścia centymetrów, a jaja ku... są tak wielkie jak arbuzy. Kolejna noc, która trwała cztery godziny. cztery i pół godziny. Jeżeli idziesz przez piekło, nie zatrzymuj się. Yy, bardzo ci się podoba?
No, no chciałem ją założyć.
Kupiłbyś takich pewnie sporo, nie?
No, na pewno przynajmniej sztuk jedna.
Na pewno, także proszę Państwa, bierzcie przykład z twardego, nie? Przynajmniej jedna.
Nazywam się Marta Naczyk, jestem dietetykiem sportowym i przygotowuję ludzi do wypraw wysokogórskich.
Założenie jest takie, że jemy zdrowo, jedze, jemy piękne jedzenie, ale prawda jest taka, że czasami jest ciężko utrzymać tą dietę.
Czasami to żywienie leżało i mówiłem mu, żeby zadbał o, je, o żarcie, e, dojadał gdzieś tam na mieście.
Dobrze, proszę Państwa, czas na regeneracyjny posiłek. Marta, dietetyk, byłaby bardzo zadowolona. Nie będę pokazywał, co wczoraj jadłem, bo lekki cheat meal wleciał. Leciutki, oczywiście.
Raz w ogóle musieliśmy zmienić catering, bo był tak gówniany.
Ale zobaczcie, ile to ludzi jest zaangażowanych w taki sukces jednostki. W sensie, że jak losowy ziomek, znaczy no, no może nie tyle losowy, no bo z jakimś tam doświadczeniem mniejszym, ale jak chce osiągnąć coś takiego, to ile to ludzi jest zaangażowanych, dietetyk, tu takie przygotowanie, tu takie, kurwa, że pomijając sam aspekt pracy tej jednostki, jaką musi włożyć, to jeszcze ile ludzi dookoła musi się swoją wiedzą, doświadczeniem, to jeszcze w tak konkretnym zadaniu podzielić. Niesamowite to jest, że tak naprawdę no oni wszyscy pracują na sukces tej jednostki, no.
Ogólnie to naprawdę starałem się trzymać dietę. Bardzo, bardzo e, było to dla mnie istotne, bo
Tak, Patec pewnie prowadził redukcję jak Gimper, że do tej pory. Redukcja na K F C.
widziałem różnicę.
Witam serdecznie, proszę Państwa. E, idziemy właśnie teraz na puzę, czyli taką oficjalną imprezę przed wyprawą. Ma nam to pozwolić wejść na górę. Na
Ty, ale fajna ta bluzka jest. Odwiedź sklep, kup koszulkę. Edycja limitowana. No kurwa, słono sobie liczy. sto siedemdziesiąt złotych. A jaki głęboki przekaz. Jeżeli idziesz przez piekło, nie zatrzymuj się. Mmm, jaki model. Zachęca do zakupu. Zobaczcie, jak też jak kupicie bluzkę, to tacy uśmiechnięci będziecie. Może się skuszę. Też ten motyw diabelski tak mi średnio leży. Zatem będę musiał do Dorożały się zgłosić. No bo jeszcze gorzej do Palaside'a.
Yeah.
Piesek, jaki słodziak. Piesio.
Actually, I was training for five months. Really, like I was training, I, I was trying hard. I, I don't need to, you know, we just want to have fun. It's not necessary. The healthy health and the, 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 the everything is the most important. There is no, no, no rush to do anything. We just uh, want to have fun and, and enjoy.
My tam siedzimy w tym, kur... Tak.
Dobra zabawa, zdrowie.
Tak. Nie ma ch**a. Nie, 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 to tak nie działa. Jak już jesteś w kampie czwartym, to myślisz, że umrzesz. Wiesz po prostu, że jest bardzo źle, ale idziesz, także tam już dobrej zabawy nie było.
<laughs> No właśnie tak sobie trochę myślę, że takie wejście na taką górę to to chyba nie jest z cyklu liczy się dobra zabawa, tak jak to mówią przegrani, tylko że raczej kurwa, <laughs> no tak trochę musisz być napalony na to, żeby to osiągnąć, a nie.
I think we have like six bottle tank bottles in the in the agreement, but for me it's not problem to get more in case.
Coraz częściej ma miejsce sytuacja, że komuś giną butle z tlenem, szczególnie ma to miejsce na Everestie.
Ja pierdolę, kradną na Everestie? <laughs> Niesamowite to jest. Człowiek musi przy butlach spać, bo ci zapierdolą w nocy butle. Niesamowite. Kradną butle z tlenem.
Szerpowie, którzy znoszą butle z tlenem puste, dostają za to pieniądze. Zostało to wprowadzone jakiś czas temu po to, żeby sprzątać Everest. Też zdarzały się takie sytuacje, że ktoś pełną butlę, która leżała przed namiotem, odkręcił, spuścił tlen i zabrał jako pustą na, do bazy, za którą dostał później pieniądze, a wspina, wspinacz, który, którego to była butla, został na lodzie.
We don't want to have like, you know, this situation, like the, the, so the oxygen won't allow us, yes, or some of the team, yes?
No problem.
Okay, perfect.
Jak no problem, jak butle kradną, człowieku.
Ja ale przecież ja jestem bossem, nie? Ja tylko że teraz jak ja nie wejdę, to będę pośmiewiskiem, ale tym.
Piękny jest. Tupa jak się taki zrobił?
No.
Będzie się wyróżniał.
Super, bomba. Różowy jest.
Nie, no kurde.
Ej, a to nie jest też tak, że Patec nie lubi małp, bo one kurwa mu jak był gdzieś tam na wyprawach, czy ten, to mu podpierdzielały jakieś rzeczy? To nie była też taka historia, bo on zawsze mówił, że małpy to mędy są. Że takie oni by słodziutkie tego, ale że to, że to są mędy. To on ma love-hate relationship z nimi. No właśnie ja pamiętam, jak oglądałem któryś z jego odcinków, to on był taki raczej nastawiony, że go wkurzały i właśnie mówił to, że małpy, że nie dajcie im się zwieść, że one kurwa kradną.
With this you can go for the Everest? And it's your feet is not freezing? More than Everest? Where, where, where Tenji?
Kurwa, strój jakbyś w podróż kosmiczną wyruszał.
Będę w***ał pieniądze, nie?
Kilka rzeczy podmieniliśmy po prostu na modele, które Tenji uważa, że są lepsze i ja mu ufam w stu procentach.
Do you think, do you think, brother, because I'm already second time in this shop. Last year I was also. We can do some...
Uh, yes, why not die? Why not sure die with respect?
You respect, okay, thank you very much.
<laughs> Little discount, you know, man? You know that word?
six thousand, yes? I heard that uh, if it has uh, snow, there is six thousand, yes? No i a chłopie, to jest początek, nie?
Ja, bo gdybyś nie miał lęku wysokości, to byś wlazł na Mount Everest. Też, gdyby nie ta kontuzja barku, to kto wie, w jakim miejscu bym teraz był, nie? Więc takie gdybanie, <laughs> co by było, gdybym nie miał lęku wysokości. Może byłbym tam przed patecem, no, nie wiadomo. Nie wiem, czy to by cokolwiek zmieniło, bo po prostu mnie nie ciągnie do takich rzeczy i tak, tak ekstremalnych przeżyć po prostu. Więc raczej nie byłoby to, na, wiesz, w jakiejś skali moich marzeń czy rzeczy, które chciałbym realizować.
Najprawdopodobniej już będzie coraz gorsze jedzenie, nie? <laughs> Teraz im dalej w las, tym gorzej będzie.
<laughs>
Co? Szukałeś wkładu, co?
Szukałem jakiejś kluski albo coś. No tu nic.
To jest, chłopie, eliksir. Ja to codziennie wydupcałem tak po trzy nawet, nie? Czasami. W każdej, w każdej lodży.
Dobre.
Dobre, nie? Czuć.
Dobry, chłopie.
No ale to dobre, no stopniowe pogarszanie warunków życia zamiast takiego ostrego przeskoku, to dobrze w sumie.
Odpalamy nasz pierwszy trening wspinaczkowy. Zaczynamy. Ja już zadyszkę po tych schodach złapałem.
Ja też, dlatego leciutko.
Dlatego leciutko lecimy. A tutaj e, te kamienie, nie? To jest to ta zmora tutaj ludzi, którzy powiedzmy gdzieś tam pracują w biedzie. Na wszystko, no do wszystkiego potrzebny kamień jest. Pod drogi przede wszystkim.
To wygląda jak jakaś, wiecie, jak w Age of Empires, trzeba kamienia wydobyć, żeby murek postawić albo domek zbudować. Popieprzone to jest, że dosłownie jakbyś jakąś strategię grał. Trzeba kamień wydobyć.
O kuźwa. Wszystko git?
Kurwa, i wyobrażacie sobie, że przez takie głupie zdarzenie by se skręcił kostkę i cały misterny plan w pizdu? <laughs> Jezus Maria, to, to, nie, to po prostu niesamowite by to było, że jakiś głupi taki błąd na jakiejś rozgrzewce. Yeah.
Chłopie, jak mi tam weszło w ogóle.
No powiem szczerze, że jak tu masz lęk wysokości, to nie pchałbym się, nie?
Czemu?
No jak masz lęk wysokości, no czemu? Masz po co trzydzieści metrów w dół?
W sensie ja widzę, że chodzą po tym ludzie, ale jak patrzę na na przykład tę siatkę poprzerywaną, tak średnio bym powiedział, tak średnio bym się pewnie czuł. Nie wygląda to na najbardziej stabilną konstrukcję.
Masz lęk wysokości, jesteś p...
Patec chuj.
The old people like from village, they used to drink water like this. Even nowadays in the in the villages, you know, they drink water like this.
Yes.
If they have uh, water like this, they do they wash hand first, and then they put water here first, and they drink like this. You can try one.
Oh, I think I, I will be, you know, I know that it's uh, very safe, but I will just, yes.
<laughs> Yeah, yeah. You won't be good, but so you don't.
No głupio by było srania dostać. Chociaż patec to już ma taką florę bakteryjną, jaką tam w Indiach żar te rzeczy robione na oleju silnikowym, to mam wrażenie, że jego układ pokarmowy to naprawdę ciężko by było czymś zaskoczyć. No chyba że właśnie byłby zaskoczony, jaka czysta woda, to może chyba, że w tę stronę.
Ja na przykład czuję, czuję lekko, lekko takie, nie wiem, czy to jest z braku snu, czy z tego, że jak się myśli, to mój duża, moja duża głowa jest ten, ale czuję leciutko.
No? No.
Ale też czuję, że na przykład te pomiary tlenu z palucha są git. Że, że ta hipoksja coś tam kurwa dała.
Bardzo ważnym parametrem, o którym który się tu ciągle przewija, jest saturacja, dzięki której mamy taki przynajmniej mm, pogląd na to, jak nasza krew jest natlenowana. Ale to jest tylko numer, więc to musi iść w parze z całym naszym samopoczuciem. Czasem możemy mieć po prostu zimne palce i wyjdzie nam słaby wynik. Po prostu.
Ty, ale to jak, jak ja se tak chodzę na siłownię i mam osiemset czterdzieści testosteron, to taki patec jak na Everesta wszedł, to on chyba kurwa z milion ma. To jest, to jest matematycznie niemożliwe po prostu. Wiesz, jakie to trzeba jaja mieć, żeby się wspiąć na coś takiego? Zobacz, przecież to masz tyle rozterek wewnętrznych, psychicznych, kurwa. Boisz się, ale robisz to i do przodu, wiesz, że jest one way ticket. Kurwa, mogą ci nawet butle ukraść. Już nie mówiąc o całych przygotowaniach, mnóstwo tego, tu cię ząb boli, tu ten, tu coś może zeżre, zeżresz, albo wody się jakiejś złej napijesz i sraki dostaniesz. To tam jest tyle, kurde, znaków zapytania i rzeczy, na które nie da się przygotować, że to trzeba być tak pewnym siebie, albo w sumie świrniętym, bo to też tak można na to patrzeć, że to jest też nieprawdopodobne.
Kiedyś ta zasada pomagania w górach komuś, kto potrzebuje pomocy, była taką uniwersalną, powszechnie przestrzeganą zasadą. Dzisiaj widzimy, że to również się zmienia i coraz częściej z tych gór najwyższych docierają do nas obrazki o tym, że ktoś tam umiera, a zespół wspinaczy komercyjnych wraz ze swoimi przewodnikami po prostu mija tą umierającą osobę, skupiając się na realizacji swojego celu.
Tak, kurwa. Naprawdę, normalnie sp***li.
Serio?
Tak, dlatego bardzo cię proszę uważaj, stary.
Dobra.
Naprawdę. Słuchaj, jeżeli cokolwiek, po prostu zawracaj k***a i tyle.
Dobra.
Jasne?
Dobra.
Masz, wiesz, masz być cały.
Dobra, zajebiście, trzymaj się.
Wiecie, co jest popieprzone, że ja, ja to oglądam sobie jak film i czasami taki mój mózg się gubi, jak są te sceny, że takie mam, no wiecie, jakbym film oglądał, no jakaś tam dramaturgia na potrzeby sytuacji, ale potem tak mam chwilę, że tak się pukam i mówię, co jest, kurwa, przecież on to na serio zrobił, przecież to jest dokument, tak? To naprawdę się wydarzyło, a nie, że wiecie, podbitka na, na kamerę czy coś, nie? I mówię, kurwa, takie mam. A tak szczerze chciałbyś dokonać tego, co on? Wiesz co, nie. Nie jest to w sferze rzeczy, które ja bym chciał osiągnąć, natomiast podziwiam jego za to, co zrobił. Rozumiesz? Czyli to jest... Nie ma takiego elementu zazdrości w stylu ja też bym tak chciał, tylko po prostu tak na czysto doceniam czyjegoś skilla, nie? Ale nie z taką myślą, że o ja bym też tak chciał, tylko po prostu patrzę na to i myślę koks. Ale bez takiego jakiegoś poczucia, że, że to jest dla mnie kierunek.
To po prostu jest nie, nie, niemiłosierne, nie? Człowiek się patrzy na to i... Nie będzie tanga między nami, choćby nawet sił.
Między nami choćby nawet cud się ziści.
Nie no, zajebiście, naprawdę jest pięknie.
O, piesio.
Nuptse, Lhotse, yy, Ever, Everest, Lobuche, which one?
And Nuptse. Lobuche behind this hill. We, we can't see now.
This one? There?
No, no, behind this, yeah.
This one will be?
Yeah, behind this.
Okej, fuck, to Lobuche też k***a wygląda całkiem.
Behind this. Behind this.
Yeah.
Ci tam widzisz z tyłu takie te?
Tak.
O tam.
To also looks nice. Ale stary Everestik, Nuptse, ta graniuwa. Y, has anybody walk on this Nuptse ridge or no?
Yeah, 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 yeah.
And some has anybody uh, like?
This year?
No, I mean, I mean uh, summit Lhotse by going on the ridge of Nuptse or no?
Mm-hmm.
It's not possible.
It's not possible, I think.
Okay. Dobra, zobaczymy, dajcie mi dwa lata. Ej, dobra, ale zajebiście.
<laughs> Tak czułem, że się zrodził plan. Tak, no patrz na to, no.
Na razie nie aż tak bardzo. Wydaje mi się, że jak zobaczę sobie górę, to wtedy, nie?
Serio, to w ogóle wygląda, jakby on na jakiejś innej planecie był. Tak jak patec, to kurwa jadę se jakąś planetę, la, ja lecę, elo. Polecam wyjść z domu, Tomuś. No nie wiem, kurwa, jak wychodzę z domu, to widzę betonozę.
No i co twardy, wiedziałem, że... Thank you. Wiedziałem, że dla czekolada zrobimy taką niespodziankę, co? Ale żeby już dzisiaj nie za dużo, bo dzisiaj mafinka, ten...
Stary, ale codziennie jesz to samo, nie? Jak na co dzień jesteś, nie wiem, wychowany na pierogach schabowym i tak dalej, jak dostajesz dalbata, czyli jakąś mieszankę z soczewicy z ryżem i z czymś tam chrupiącym. No okej, jak zjesz to pierwszy raz, to jest spoko, ale jak jesz to, nie wiem, siódmy dzień z rzędu.
No właśnie, ja bym wszedł na ten Everest, tylko kurwa, właśnie po drodze schabowego nie można opierdolić i to niestety przekreśla moją misję, bo tak długo bez schabowego nie wytrzymam. A już byłem blisko podjęcia tej decyzji.
Brak tlenu, coraz większe zmęczenie, a iść trzeba dalej.
Dobra, twardy, gratulacje, piątka. Duża piątka zbita, pięć tysięcy pierwsze.
Dla mnie żaden wyczyn, bo jestem profesjonalistą. Dla mojego Piotra Twardowskiego, kochanego operatora, po raz pierwszy. Gratulacje, wszyscy klaszczemy, udało mu się, ponieważ to nie jest takie proste.
Pocałowaliśmy pięć tysięcy sto, no. Wszystko było super, zeszliśmy. Naprawdę nie spodziewałem się tak dobrego samopoczucia.
Ej.
Jak w kurniku.
<laughs> Jak w kurniku. Ja mam pota tam. Wziąłeś mi pota?
No to...
Jeszcze jednego?
A nie wziąłeś sobie?
Ja mam tam pota.
A to ci wziąłem z mętką.
Z miętką mi wziąłeś?
Myślałem, że... Jaki tu jest chuj.
Nie pakuję się dzisiaj, jutro się pakuję nową wy... Będziecie na mnie czekać. A, a te chusteczki. <laughs> To do mycia. To do mycia.
Ewidentnie brak tlenu.
Codziennie sprawdzałem dużo razy natlenienie.
Ale wiecie co? Kiedyś tak było. Pamiętam, że pojechałem z rodzicami na jakieś tam święta były czy coś. Pojechaliśmy na wieś taką yy, i tam na święta do jakiejś, nie wiem, tam ośrodek był czy restauracja, nie pamiętam, coś tam było takiego. I kurwa też tak jak głupawki dostałem, w sensie tam sobie biegałem ten, jakoś tyle się tlenu nawdychałem, że też jakieś takie głupawki dostałem, no wszystko mnie śmieszyło. Ale pamiętam do tej pory ten taki stan, że, że tak, nie wiem, za, za dużo chyba tlenu. Głupawki dostałem.
Czuję się słaby po prostu. Czuję się stary jak Kubuś Patecki.
To jest. Jacyś nieumarli. <laughs> Jakiś nieumarły uciekł. Wyrwał się z armii, kurwa, i się przejechał. Co jest? Zobacz, jeszcze te ma takie dzwonki. No zobacz, to jak jakiś duch. No kurwa, zesrałbym się chyba tam. Oj, na pewno bym lżejszy szedł pod górę później po takim spotkaniu.
Udało się, twardy piątka. Bam. Mamy to dzisiaj najdłuższy dzień chyba, co?
No, był taki wymagający trochę, nie?
Wymęczyło nas, nie?
Wymęczył.
A, weź.
Ci se wchodzą z plecaczkami.
Wymęczył.
<laughs> Ale było męcząco, nie? Tymczasem ten ziomek. <laughs> No powiem wam panowie, no dzisiaj daliście wycisk. O kurwa, no ale było męcząco, bez kitu. Ledwo idę. <laughs> Ej, a te ziomki, co tak targają te rzeczy, nie? To... Bo ja kiedyś na przykład, jak czytałem książkę Cejrowskiego, to on opowiadał, że są też tacy tragarze tam w Amazonii, tylko z nimi jak organizują wycieczki, tylko z nimi jest taki problem, że oni żują liście kokainy. I dlatego no, i są bardzo wydajni i w ogóle, ale krótko żyją dosyć, nie? W sensie dużo są w stanie przetachać. Gdzie problem? No nie, tu się zastanawiam, czy ci też jacyś są na dopalaczach, czy oni tak normalnie. Na Everestie fistek wciągają? No, to by się wszystko zgadzało. Szerpowie są przyzwyczajeni do małej zawartości tlenu i innego ciśnienia. No to, to się domyślam, tylko wiesz, kurde, jeszcze takie kilogramy, przecież widziałeś, jaki ten plecak był ogromny? To trzeba być w kurwa silnym.
Wiedziałem, że jest naprawdę źle, ale cały czas gdzieś tam w głowie walczyłem. Mówiłem, zaraz poczujesz się lepiej, zaraz będzie dobrze, usiądziesz, napijesz się herbaty i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony wiedziałem, że jest po pierwsze, jest bardzo późno, bo już było po godzinie szesnastej, a o osiemnastej robi się już tam ciemno. Ja cały czas mówiłem, że jest okej, że jest okej. On po prostu odwrócił się w pewnym momencie i powiedział: twardy, jak ty się kurwa czujesz, bo widzę, że jest źle. No i wtedy jakoś mnie to tak złamało i powiedziałem, że no Kuba, jest, jest źle. Świadomie jakby bałem się o, o swoje życie, nie? Że to był moment, w którym po prostu się boisz, co nie?
<laughs> Ruszył się. No kurwa, wkręciłem się w akcję, ledwo oddycham sam, już mi się duszno robi, a będą mi gadać, reaguj. Wkręciłem się w historię. Sam zaraz będę butli potrzebował.
Pierwszą opcją był powrót helikopterem. Na tamten moment niemożliwy ze względu na warunki pogodowe. Drugą opcją było zostanie tam na noc, przespanie, zostanie tam do świtu a, i spanie przez całą noc na aparaturze tlenowej. Wyrzuty sumienia miałbym ze względu na to, że ktoś całą noc musiałby spędzić ze mną, nie, nie śpiąc i obserwować, czy wszystko ze mną jest ok. Decyzja padła na powrót, po prostu e, schodzenie jak najszybciej w dół przy pomocy aparatury tlenowej, nie?
Ej, ale sam fakt, że jest możliwość, żeby tam helikopter wleciał, to i tak trochę psychicznie ci daje takiego, wiecie, że coś jeszcze można zrobić. Nie wiem, jak przebiega taka akcja, nie wiem, jak to rozwiązują, czy to jakieś koszta są, czy coś tam, ale no tak psychicznie coś tam z tyłu głowy masz.
We'll, we'll be doing very good shots with Dawa, yes?
Yeah.
Yes.
For sure.
Yes. We won't need you, you know. <laughs>
A to nie mogli wlecieć tym helikopterem tutaj od razu? No po co oni tyle szli? Bez sensu, to nie mogli stąd se wlecieć, by dużo sił zaoszczędzili.
Nie no, lot helikopterem petarda to jest jedno z y, moich y, ulubionych wydarzeń w ogóle w, w Himalajach, które tam się wydarzyły, naprawdę.
Kurwa, po Himalajach se helikopterkiem śmigasz. Piękne życie.
siedemset dolców za butlę i siedemset dolców za helikopter mi wisisz.
Nie no to ty, kurwa, to ja myślałem, że to większe pieniądze. siedemset dolarów? Myślałem, że to więcej taka przyjemność. <laughs> Dziwne, że ta góra nie zawaliła się pod ciężarem twoich jaj. <laughs> I komentarz. O Jezu. Nie, ale zajebiście się to ogląda. I to jest na przykład dla mnie dynamiczny materiał. Czyli czułem historię, która fajnie była uzupełniana, czułem się, jakbym sam się tam wspinał, aż mi się duszno robiło, ale jednocześnie, wiecie, no po kolei wszystkie elementy i mogłem w tym brać udział. Kurwa, zajebiście się to ogląda. Serio, te ujęcia z drona, to siedzisz i jakbyś inną planetę oglądał. Zajebisty materiał. To jest content dla trzydziestolatków właśnie. To jest content dla trzydziestolatków. Topka, naprawdę, to... Jak ja to obejrzałem, to mi trochę wiarę w polskiego YouTube'a przywróciło. Że są jeszcze jakieś treści dla ludzi w moim wieku. Bo jedna rzecz to oczywiście to, co Patec zrobił, no nie, wiadomo. Ale druga sprawa to jest to, jak to tutaj przekazał. Jak to jest zmontowane, jak jest przemyślany cały koncept. No to jest topka, naprawdę. Totalna topka. I co? I tyle. Dziękuję wam bardzo. Papa, fajnie było. Trzymajcie się.